Ona jest mną, a ja jestem nią, ale tylko zewnętrznie. To jest głupie, ale Bo po prostu, prostu zamieniliśmy się ciałami. <grym> Męczymy się ze sobą. A kiedy ty mi powiedziałeś chociaż miłe słowo? Jedno miłe słowo. Chcę się rozwieść. Się, dlaczego ty jesteś mną? No spokojnie, Kasia. Spokojnie. I co my teraz zrobimy? Musimy się odmienić. Po prostu nie wychodźmy z ruchu. Zachowuj się jakbyś była mną. Daj Dasz radę to jest tylko korpo. A tak jakby wiesz, kacyk męczy. Roztaczaj wizję. Bez żadnych pogotów. A co, ty się ci chce? A w, w jajkach zaswędziało. Wszystko ok? Powiedziałeś mu? Chciałbyś mieć siostrzyczkę albo pleciszka. Ale to już tata musiałby nam pomóc. Byśmy sobie przyjęli nieszczęśliwi. Za to teraz to się dopiero porobimy. Jestem w ciąży. Mam nadzieję, że nie z tym kretynem. Słucham? Może najwyższa pora się zbliżyć. Gdzie idziesz?